Widzowie, mm, w dzisiejszym odcinku na naszym kanale sobie gramy kolejną rundę w bedy. E, no. I poprzednią odcink poprzedni, poprzednią y, rundę wygraliśmy, ale mm, nie, nie, nie nagrywaliśmy. I no. Możecie zostawić suba i lajka, będzie nam bardzo miło.
No może jeszcze... No właśnie, może to powtórzymy, no nie wiem. Może wygramy, nie wiem. Dawaj, leci.
Aha, no!
No już.
Ale no, ja spadłem, bo chciałem typa zrzucić, ale chłop sam spadł. No i tutaj wam pokażę, czekajcie. Mm. Kurde, nie mogę teraz tego znaleźć, ale tam, no uwierzcie nam, że wygraliśmy po prostu. Postaramy się tym razem też wygrać.
Dobra?
I no, ej, bo przecież, ej, bo przecież my nagrywamy challenge. A, i właśnie widzę, taki jest challenge, że jak, zgi jak zginiemy, to robimy jedną warstwę obudowy. No to ja szybko zrobię tą obudowę z wełny znowu.
Dobra? Dobra. Ten rozwalił mnie, ale zniszczyłem im beda. Tym przeciwnikom moim.
Widzę, widzę, le leci do nas, leci do nas.
Które my musimy robić? Które warstwy, warstwy musimy zrobić?
No, ja już, ja już zrobiłem, ja już zrobiłem swoją warstwę, teraz ty musisz zrobić. Obojętnie z czego. Ja zrobiłem akurat z wełny. Jed o dobra, jednego typa rozwaliłem. E, no, i jakbyście chcieli więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach. Mm.
No właśnie.
Czy, czy, czy... O Jezu, jak ja mam giga mało hapsów. H P mam. Ej, gdzie ten...
Idealne mi starczy.
Okej. Hmm. Ej, nie wiem. Zastanawiam się, gdzie ten chłop jest. Ale nie wiem, gdzieś mi uciekł chyba. Nie wiem szczerze, gdzie on jest. No dobra. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. No dobra. Mm, to odkładam, to sobie wezmę bloczki. Mm, to ja polecę na diamenty. E, hop, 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 hop. Ja mam pewien pomysł, czekaj chwilę, mam pewien pomysł. Kupuję nam szarpa. Mm, mam...
A może, ej, a może tutaj od... Albo sobie ten, y, y, może surowce zaraz na ten.
Dobra, to weź sobie pozbierał, bo to weź sobie, to weź sobie pozbieraj, bo jakby co to nie możemy dobudowywać beda, jak nie tego.
Żeby może
Yy, widzę, że widzę, że ty też wełną, dobra, dobra.
No właśnie.
Czyli na razie <laughs> cała budowa z wełny, no dobra. Mm, ja lecę, widzowie, na środeczek, kupić może obsydian albo coś, jakbym dednął lub coś. Mm, no bo jeszcze w sumie zobaczę nawet ile tu jest emsów, bo nie wiem. Ej, Jezu, widzę, ja prawie spadłem i się trochę przestraszyłem, ale dobra. Mm, chyba starczy nam na obsydian, więc w sumie za chwilę.
O, dedłem. <laughs> Bo dedłem Potem się wbić jakimś typem.
Hmm. Aha.
A nie wiem, czy on nie będzie chciał do nas przyjść, Wojtur, Wojturla.
Ja, ja już... Ej, jest, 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 ej, help, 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 bo ja mam tego. Ja mam te osiem emeraldów, ja nie mogę dednąć. A właśnie ja się z nim biję. Dobra, zabiłem. Zabiłem, ale prawie dedłem. Bo mam giga mało H P, H P mam. Więc to w sumie... Dobra, odkładam...
Ja buduję kolejną warstwę.
Odkładam do Ender Chesta. W sumie w innym odcinku byśmy mogli zrobić tak, że co zabójstwo robimy tego, co nie? Czy nie? Byśmy też mogli zrobić.
No tak, tak, tak.
Też na przykład. E, no. Dobra, hop. Ej, kolej, ej, żółty, żółty na mnie, znowu. Kurde. Dobra, zabiłem. Zabi-, zabiłem go, ale e, muszę szybko refilka kupić i uciekać stąd.
Dobra, ja, ja zrobiłem swoją warstwę.
Dobra. Ja kupuję re-, refila i uciekam stąd, bo byczek już na mnie leci. Więc ja uciekam, bo mam jeszcze, mam dość mało H P. W sensie, zjadłem sobie refa, ale i tak mam giga mało. Ej, leci do nas, leci do nas, leci do nas byczek. Ja go spróbuję powstrzymać, ale nie wiem, czy mi wyjdzie. Ej, leci do nas, leci do nas! Ej, wyjdź z bazy, wyjdź z bazy, wyjdź z bazy!
No jestem, jestem.
On jest słaby w P V P. Ojej, oj, dedłem.
Dobra, za, zabity, zabity, zabity.
Czekaj. Yy, dobra, ja dedłem, więc muszę zrobić warstwę. Ej, dawaj, ej, czekaj.
Ja zrobiłem na razie, zrobiłem tam.
Ej, czekaj. Ej, dobra, ej, dobra, ja, ja kupuję, ja, ja, czekaj, ej, ej, a, bo ja mam ten obsydian. To zrobić go w środku?
No, można zrobić.
No dobra, to czekaj. Mm.
Ja lecę po diaksy, ja lecę po diaksy.
Dobra. Kupiłem żelazny kilofik. Tylko potem będę to musiał...
O, ej, ten, żół, ten, ten, ten żółty chce pikać do mnie.
Aha, potem będę musiał to odbudować, ale dobra, to za chwilę odbuduję to. Dobra, to u mnie będzie warstwa obsydianu. Ty, ja tego nie kupiłem jeszcze. Ej, to we-, ej, ja bym ci radził do bazy przyjść, bo jak, bo jak ja tu rozkopuję łóżeczko, to...
Kurde, dedłem, dedłem, dedłem!
Ja... Ej, on tu gdzieś jest?
Kolejna warstwa.
On tu gdzieś jest?
Czekaj, czekaj, ja ja tutaj buduję.
Ej, weź wyjdź! Weź wyjdź, weź wyjdź i chronim. Bo jak ja tutaj robię, to... Zrobiłbyś... Ej, jest tu, jest tu chyba! Dobra, to ty, dobra, to ty. Jezu Maria, już przestraszyłem giga.
No, na razie go nie ma.
I teraz...
Ja robię mega hardcore, bo będę robił robiłem warstwę z stone'a, teraz będę robił z drewna.
Yy, teraz tutaj.
Czekaj, czekaj, o, czekaj, czekaj, moja kolej. Kurde, to będzie mega potężny. A ty obsa zrobiłeś, tak?
No, op, opsa, opsa.
Może, może to wygramy. Powiem, że tak szczerze to nie mam pojęcia, ale no może. Ej, widzę kogoś.
Dobra,
Ej, jest, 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 jest byczek, jest byczek, jest byczek do góry gdzieś. Jest, jest, ej, no znowu, ej, czekaj. Waję, fire, waję, walę firebola na niego. Aha. Ej, mój aim jest taki słaby. Widzowie, że nawet go nie trafiłem z firebola. No to super. Robię go, biję go. Spadłem. Ej, Alan jest do góry, jest do góry. Bij się z nim, bij się z nim. Lub graj na czas.
Czekaj, no, on chyba nic nie zrobi raczej. O kurde!
No, widzę, jak nic nie zrobi.
Rozwalił!
Czekaj, pomagam, pomagam ci. Dedłem, a ty?
Jej, kulkę nas rozwalił, kurde! Bo ja tak się kopałem.
Ja nie... Dobra, zabiłem. Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Ja miałem lo... Ja, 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 ja miałem giga low H P.
Ja, bo ja jeszcze nie skończyłem warstwy, no chyba mi to zaliczać, bo on mi to rozwalił.
To, to... No, no, no musi się, no nie wiem, chyba, no dobra, no to zrób chociaż się tą jedną, chociaż zrób jeszcze.
Spróbuję coś zrobić.
To, to, no to do, dokończ, no to dokończ tą z drewna dokończ i, i zaliczamy. Ja bym zaliczył, jak dokończysz. Kurczę.
A, bo ja jeszcze jedno muszę.
No bo tutaj nie dokończ... Czemu? A no, bez kitu, no to weź to dokończ, weź to dokończ, bo ty tego nie dokończyłeś i potem ja kupię.
Weź tak, pozbieraj sobie surowce, no. Zbieraj sobie surowce.
Ja kupię w sumie, zabuduję, wiem czym.
Ja ja tu robię, tym buduję, kurde.
Dawaj, dawaj, zabuduj, zabuduj. Jak zabuduję sobie tym. Żeby też do końca nie wiedział, co mamy tego. Ja zabuduję wełną, żeby też do końca nie wiedział, co mamy.
Kurde, ej, dwóch, blo dwóch bloków mi zabrakło, rozumiesz?
Ej, le no leci znowu, no co jest? Co on tak ciągle chce do nas? Ej, weź tu, weź, weź chodź, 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 bo on tutaj ciągle do nas leci. Ja się właśnie z nim biję. Ej, zabije mnie, zabije mnie, help, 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 help. Jest do góry, jest do góry. Nie.
No zrzucił mnie Wojtek, jednego bloku mi zabrakło, a ty po co ty do bazy idziesz?
Jak do bazy? No ale miałem tak mało H P, ty tego nie rozumiesz? Aha, bo ty nic nie rozumiesz.
Łóżko rozkopuje.
No odsuń się!
Dobra, no to jak rozwali nam łóżko, nie, to jest taki łebek, nie?
A czemu? Niby? Za, za, prze, przez to, że go zabić... Prze, przez to, że go zabić nie umiesz? A widzowie, no widzicie, jak to, jak to jest z nim. Wszy, wszy, wszystko, wszystko trzeba robić za niego.
Ale co ty gadasz, ale po co ty do bazy idziesz?
No chłopie, no przyszłem, żeby, żeby z tobą zaatakować. A miałem do tego jeszcze mało hapsów miałem.
To trudno, no, teraz czekaj, bo ja muszę jeszcze jedno.
No trudno, no, no trudno, no. Super. No, no czemu on, z...
Nie, ja muszę jeszcze dwie budować, a?
czemu on znowu leci? No co to chodzi?
Chyba to H P.
Ej, te, ej, jest tu niebieski, widzę. No, no nie wiem. Ej, wszyscy na nas lecą, nie wiem czemu. Ja to tro...
No bo tych warstw już się powoli nie będzie dało. To już jest
No to, zrobi... no to musimy zrobić maksa.
mega dużo.
Już. Dobra, ja tutaj warstwę wełny już kończę. Mm, daję też wełnę, żeby do końca nie wiedzieli, co mamy.
Znaczy ja z tobą buduję.
Mhm.
Damy, że po, damy, jak raz, raz budowaliśmy trochę to razem, no to dawaj, że zaliczamy sobie to, że to zbudowaliśmy po jednej.
No. No dobra.
Ja muszę jeszcze, jeszcze jedną muszę.
Dobra. To, to nie możemy, nie, nie, nie możesz tak ciągle dodać. Ja też spróbuję nie dodać ciągle. Ej, ale to, ej, to jest takie duże, że to się... No, ej, żółty znowu, żółty znowu.
Ale
Co on chce tak ciągle od nas? Co on chce?
jak, jak, jak on tak przyłazi cały czas, nie?
Spadł. Dobra, ja, ja, ja chyba lecę na żółtych. Ty, ty weź zostań w bazie, ja lecę.
To się prak, prak, praktycznie się nie da już budować, nie?
No, no patrzcie, widzę, jakie to jest giga duże. Dobra, ja, le-, ja lecę na tych żółtych, bo on mnie trochę denerwuje i to tak do, dość mocno. Ej, ja bym chyba zrobił tak, że po tej rundzie już będzie koniec. Po tej rundzie chyba będzie już koniec odcinka, bo jest giga długi moim zdaniem. Bo już trochę to trwa chyba. Aha, i ten jeden jest ta, cały diaks. Ten jeden. Nie!
Tak.
Ja nie mogę, widzowie, co ja zrobiłem. Ale widzowie, się trochę zestresowałem. I dlatego spadłem. Ej, dobra, dobra.
Warstwa, warstwa, warstwa. Jak się da, to buduj.
Wody. A no, bez...
Wody, to warstwa wody.
Ej, ej, w... czekaj. Weźcie tam, pa... weźcie tam tego, obserwuj, bo obstawiam, że może za chwilę nas zaatakować. Dobra, ja zrobię warstwę N tego, endstone'u. Mm.
Ej, ej, ale to jest takie gigantyczne. Ja ma, ej, to ma łóżko jeszcze oprócz nas, nie?
Ej, ale jest szansa, że to możemy przegrać.
No,
Wiesz czemu, wie, ej, wiesz czemu możemy to przegrać?
biali i żółci, kurde. Ej, dobra, ja spróbuję do kogoś podjechać, najwyżej zginę, trudno.
A...
Ej, ale już chyba mamy takiego maksa, nie?
Ej, ale...
Już chyba mamy maksa, chłopie, już.
Nie wiem, jak się będzie dało, to chociaż tam parę bloków postawimy, jak się będzie dało. Ej, ale moim zdaniem my to chyba m- możemy to przegrać. T- Wiesz czemu?
Ale możemy to wygrać.
Też, ale może być też autodestrukcja.
O Boże. <laughs>
Więc ja bym postanowił iść na diamenty. Mam, dobra, mamy prota dwójkę.
Kurde, dedłem!
Ej, lepszy prot. Lepszy prot by się przydał, a do tego jeszcze... Kurde, no w sumie... No wszystko by się przydało lepsze. Prot, zbrojka, w sumie wszystko.
Ja buduję kolejną wełnę, bo to mam dobra. Kurde. A ty skończyłeś czy nie?
Nie. Ej, no jak?
O! Co?
Jak?
Debitka chyba. Ej, uciekaj.
Jest, wi, wi, cho, czekaj, ale cho, chodź do bazy, chodź do bazy, razem się będziemy bić, chodź. Aha. A, to super.
Czekaj, czekaj.
Dobra, to ja dednę, bo stawiłeś mnie. Dobra, jesteś. Da dawaj razem się bijemy. Ej, wychodzi, wychodzi, wychodzi! To jest ten żółty!
Ja, ja dam.
To jest ten żółty! To jest ten żółty, chodź, chodź! O, ma diament! Pomagam, pomagam! Pomóż, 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 teraz ty! Pomagam! Niech po kolei ktoś go bije, teraz ty bijesz! To teraz ja? Dobra, zabiję. Chodź, zabiję, zabiję. Ej, tylko że my prawie dedliśmy.
Dobra, Wika.
Ej, bo my... my no dobra, czekaj.
Dobra, już nie robimy na tą odbudowę, no bo już po bedzie.
No tak, to czekaj.
Ale no i tak udało się dosyć dużo, nie? Więc o.
No. Ej, za, ej, a i tak za chwilę, a i tak za, ej, a i tak za chwilę auto, autodestrukcja. Ej, żółty leci, żółty leci, żółty leci. Dawaj na środek.
Ej, ej, nie, to czekaj, ej, nie, uciekamy, dopóki nie będzie autodestrukcji.
Na ś... Uciekaj! Czekaj. Ono zabije. Ja, ja nie mam w ogóle H P, ja nie mam.
Po co? Ale
No i po co ty?
po co chłopie? Ja nie mogę, chłopie.
No zamurowałem go, ale po co ty? Mogliśmy uciekać, no.
Ale ty mi przyniosłem chodzisz blok, jak ja go chciałem rzucić z fireballa.
On by to, on by to odbił, a ja położyłem bloki po to, żeby spadł. Bo, bo jak, jakbym dobrze postawił, to jest taki fajny trik. Ale mi nie wyszedł akurat. No ale dobra, no.
Dobra.
To co? Widzowie, no, do, do następnego.
Do następnych.
Elo!
Elo.